W Tarcach w województwie poznańskim, w dawnej obszarniczej siedzibie, mieści się obecnie jednoroczna szkoła rolniczo-gospodarcza dla dziewcząt. Ela jest dzisiaj dyżurną, wstaje pierwsza i budzi swoje koleżanki do codziennych zajęć. Jest odpowiedzialna za punktualność, ale na szczęście nie ma z tym wiele kłopotów. Starannie ułożone ubranie to nie rygor wojskowy, a kształcenie w sobie zamiłowania do porządku. Wszystko jest wtedy pod ręką i można szybko przebrać się do gimnastyki. Program szkoły obejmuje wiele dziedzin nauczania. Również zwraca się dużo uwagi na wyrobienie zamiłowania do higieny. Do gimnastyki nie trzeba nikogo namawiać. Byle prędzej na boisko, aby rozruszać mięśnie w promieniach porannego słońca. Parę wymachów ramion i skłonów. A przecież ile to daje zdrowia! Jak dobrze usposabia na cały dzień wypełniony nauką i zajęciami praktycznymi. W planie zajęć na każdą czynność przewidziana jest dostateczna ilość czasu, ale nie można zbytnio marudzić. Przyzwyczajenie do punktualności to jedna z cech, które wyrabiają sobie uczennice szkoły, by w podobny sposób ułożyć sobie życie w rodzinnym domu. Teraz śniadanie, a potem punktualnie o 8:00 rozpoczynają się lekcje.
Aktualne wydarzenia polityczne, stosunki z zaprzyjaźnionymi krajami dają okazję na lekcji nauki o Polsce do omówienia tych zagadnień, uczą interesować się życiem własnego kraju i rozszerzają horyzonty wiedzy. Bo odszukanie na mapie stolicy Wietnamu, Hanoi, to jakby mała podróż na koniec świata. Ćwiczenia w pracowni obejmują przede wszystkim te zagadnienia, z którymi uczennice spotkają się potem w życiu codziennym, na przykład ważenie. Pomyślano tu o zapoznaniu się z różnymi typami wag. Choroby i szkodniki drzew oraz krzewów owocowych nabierają pełnego wyrazu, kiedy zarodniki tych chorób można obejrzeć przez mikroskop i zapoznać się z ich cyklem rozwojowym, by potem skutecznie zwalczać je u siebie w polu i w ogrodzie. Jednym z przedmiotów jest nauka o żywieniu. Przyszła gospodyni musi wiele wiedzieć o wartości odżywczej pokarmów, by dobrze układać zestaw codziennych posiłków dla rodziny i dla siebie. Co to są witaminy? Dlaczego potrzebne są dla organizmu? Oto ciekawe zagadnienia. A jak smakuje witamina C? No, wszyscy nie mogą próbować. Ale Ela dostanie tabletkę i opowie koleżankom, jak jej smakowała. Od teorii do praktyki tylko jeden krok. Trzeba jednak... W czasie wolnym od zajęć korzystają dziewczęta ze świetlicy. Ożywia się ona szczególnie podczas nauki tańca pięknej Polki Jarocinki, której uczą się dziewczęta przez lokalny patriotyzm i że w ludowych kostiumach jest przecież bardzo do twarzy. W niedzielne popołudnie stoi otworem stary park, pełen malowniczych skupień drzew, pięknych platanów i dębów. Można tu przy ogrodowym stoliczku napisać list do rodziny lub